Jak pewnie wiecie, od ponad pięciu miesięcy starałem się sprowadzić elektryczną hulajnogę z Polski na Filipiny. I to w zasadzie się udało. Z wielkimi oczywiście problemami, z podzieleniem paczki i innymi rzeczami. I hulajnogę udało się sprowadzić w zasadzie w całości, bez jednej ważnej rzeczy, a mianowicie baterii. I okazało się, że kolejny raz zostałem oszukany. Ja nazywam się Rafał Baran, a to jest Życie na Filipinach. Zaczynajmy. Jak informowałem Was już w kilku poprzednich odcinkach, udało się wreszcie hulajnogę sprowadzić prawie w całości. Hulajnoga przyszła w kilku paczkach, ponieważ były z tym problemy ogromne. A mianowicie hulajnoga w całości razem z baterią i opakowaniem, czyli całym dużym kartonem, ważyła około trzydziestu pięciu kilogramów. Natomiast Poczta Polska pozwala wysłać przesyłki zagraniczne bez znaczenia, czy to są ekonomiczne, czy priorytetowe, do maksymalnie dwudziestu kilogramów. I tego się po prostu nie da przekroczyć. Próbowałem to wysłać jeszcze na inne sposoby, ale one były zdecydowanie zbyt drogie i po prostu całkowicie nieopłacalne. Tak więc rozebrałem hulajnogę na części, podzieliłem ją na kilka paczek i wysłałem na Filipiny. W głównej paczce oczywiście poszła cały ten, cały ten kadłub wraz, wraz z oryginalnym opakowaniem, a w drugiej paczce była bateria razem z kołami, szczególnie z tylnym kołem, którym, w którym jest zamontowany oczywiście silnik i to naprawdę bardzo dużo waży. Oczywiście oprócz tego znalazły się tam jakieś inne dodatkowe elementy, jak na przykład pokrywa od baterii, od góry, na której stoicie, tak samo zresztą i ta guma, która też to przykrywa, żebyście się nie ślizgali po tym. I to też zostało wysłane, czyli podzieliłem hulajnogę na dwie paczki. Po czym się okazało, że ten cały kadłub przyszedł na Filipiny, a druga paczka z kołami z baterią została zatrzymana w Polsce, bo nie można wysyłać baterii o takiej pojemności i po prostu się nie zgodzili. Paczka wróciła do nadawcy i moja rodzina musiała wysłać tą paczkę ponownie, ale już bez baterii. Tak więc koła też przyszły, są już zamontowane do hulajnogi i wszystko powinno być super. Tylko że nie mam baterii. Więc oczywiście logiczną rzeczą było znalezienie dostawcy, który będzie to sprzedawał na Filipinach i zakupienie odpowiedniej baterii do tego typu elektrycznego skutera. Ale okazał się jeden wielki problem, bo pierwszą baterię, którą zamówiłem i którą dzisiaj zamontujemy, jest e, podróbką. Taką totalną podróbką, o czym ja wcześniej może nie wiedziałem, no albo trochę wiedziałem, ale nie chciałem o tym mówić, bo i tak chciałem zamówić.
Żeby dokładnie zobrazować Wam, w czym leży problem mm, odnośnie baterii, to muszę Wam pokazać hulajnogę. Jak widzicie, to jest ta hulajnoga, którą sprowadziłem. To jest Kukirin G dwa Max, dokładnie na Filipiny. Już jest zmontowany, poskręcany i wszystko jest git, tylko brakuje tej jednej głównej części, która jest bateria. Tutaj tak dla porównania widzicie wielkość mojej ręki i jaka bateria powinna być. I to jest bateria mm, o pojemności dwudziestu amperogodzin, czterdzieści osiem woltów. A to jest bateria, którą dostałem. Czy widzicie różnicę i ilość tego wolnego miejsca naokoło tego? No i w tym jest wielki problem. W ramach jeszcze wyjaśnienia taka podstawa elektroniki, żebyście wiedzieli na przyszłość i żebym ja też temat dokładnie wyjaśnił. Bateria, którą kupujecie do hulajnogi albo do innego urządzenia, ma tak naprawdę, no, w skrócie dwie wartości. Pierwsza to jest podana wartość napięcia, czyli w tym przypadku czterdzieści osiem woltów. Taka powinno mieć napięcie bateria, która będzie zamontowana w tym elektrycznym, w tej elektrycznej hulajnodze. I druga to jest jej jakby objętość, czyli tyle, ile energii jest w stanie zmagazynować, czyli w tym wypadku to jest dwadzieścia amperogodzin. Taka bateria oryginalnie powinna być. Ja tą oczywiście baterię zostawiłem w Polsce, później została ona sprzedana w Polsce tak samo, bo może ktoś inny będzie z niej korzystał. Ja wiedziałem, że tej tak dużej baterii nie jestem w stanie wysłać tutaj na Filipiny. No więc słuchajcie, poszukałem tego typu baterii, bo wiedziałem, że już jak mam cały, całą hulajnogę, no to tylko baterii mi brakuje i zacząłem szukać na różnego rodzaju portalach. Oczywiście znalezienie tego typu baterii tutaj w Dumaguete, w moim lokalnym mieście, praktycznie by graniczyło z cudem, bo po prostu tego typu rzeczy się nie sprzedają tutaj na co dzień. To nie jest tak jak w Polsce. Pamiętajcie, to są Filipiny, gdzie naprawdę rzeczy takie już specjalistyczne zamawia się przez internet. No więc słuchajcie, poszukałem. W zasadzie na Filipinach macie dwie opcje. Albo szukacie na Shopee, albo szukacie na Lazadzie. Ja przeważnie korzystam z Lazady, ponieważ ma system lepszy gwarancyjny i tak samo zwrotu towarów. I tam to działa bez problemu. Jeżeli coś nie działa, nie funkcjonuje, jest zgodne, niezgodne z opisem, to możecie to zwrócić. Tak jak na przykład w Polsce na jakimś Allegro, czy na jakichś innych platformach, albo normalnie w sklepach internetowych. I drugie jest Shopee, które moim zdaniem system gwarancyjny i zwrotów to w ogóle tam nie funkcjonuje. I pewnie dlatego większość tych baterii o różnych pojemnościach, nie mówię, że tylko i wyłącznie o takiej, jaką ja miałem i taką, jaką kupiłem, jest dostępnych na Shopee, a nie jest dostępnych na Lazadzie, bo na Lazadzie ludzie by wiedzieli, że, że mogą to zwrócić bez żadnego problemu, a sprzedawca by nikogo nie nabierał i nie oszukiwał. No ale dobra, skoro już mam tą baterię, to warto by to było przetestować, bo ta bateria, jak sami widzicie, no, ma w ogóle napisane, że dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, trzynaście S trzy P, czyli teoretycznie w opisie w ogóle tej aukcji była całkowicie inna bateria. Dzięki Bogu jedyne, co się zgadza, to się zgadza akurat napięcie, więc mogę ją podpiąć do tego, do tej elektrycznej hulajnogi i sprawdzić, czy w ogóle to zadziała. Ale ta pojemność jest bardzo ważna, ponieważ na oryginalnej baterii, która jest tak no przynajmniej dwa razy większa od tej, Można przejechać w granicach tak realnie około sześćdziesięciu kilometrów w Polsce. Przynajmniej tyle mi się udało, pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt kilometrów w zależności od jazdy. Czyli na jednym naładowaniu taki dystans jesteście w stanie pokonać. Jeżeli ta bateria jest dużo, dużo mniejsza, to znaczy, że ten dystans będzie tak samo mniejszy. O ile mniejszy? No pewnie dzisiaj się dowiemy, bo będę chciał to sprawdzić. No ale oczywiście, żebyście też nie myśleli, że jestem na tyle mm, mało inteligentny, jeżeli chodzi o kupowanie baterii. Skontaktowałem się też z firmą profesjonalną, która zajmuje się tym Manili, zajmuje się sprzedażą takich elektrycznych hulajnog, baterii, serwisowaniem i wszystkich innych rzeczy, bo tego typu produkty coraz częściej wchodzą na Filipiny i są coraz lepsze ceny. W porównaniu do Polski są trzy cztery razy droższe takie hulajnogi tutaj. To tak, żebyście po prostu wiedzieli, tak mniej więcej wam to zobrazować. Więc skontaktowałem się z tym sklepem i wyjaśniłem im sytuację. Wysłałem im zdjęcie oryginalnej baterii, wysłałem im zdjęcie hulajnogi, wysłałem im zdjęcie kontrolera, który kontroluje przepływ energii z tej baterii, żeby mieli dokładny wgląd w to, jaką baterię potrzebuję. I po prostu się ich zapytałem, czy taką baterię oni sprzedają. Dostałem odpowiedź e-mailową bardzo szybko, że jest dużo tłumaczenia tego, więc lepiej, żebym po prostu zadzwonił do niego, do tego właściciela tej firmy i z nim to przedyskutował. I tak, zadzwoniłem, słuchajcie, pięć minut później, naprawdę bardzo sympatyczny Filipińczyk, który mi wszystko wyjaśnił i powiedziałem mu, że potrzebuję tego typu baterię, najlepiej oryginalną albo coś na zasadzie takiej baterii, tylko żeby oczywiście dało się na tym jeździć, żeby ten kilometraż był praktycznie taki sam. No to więc on mi wyjaśnił, że oczywiście są tego typu baterie, że można kupić już taką z Chin oryginalną, powiedzmy, sprowadzoną i będzie to kosztowało w granicach od szesnastu do dwudziestu tysięcy peso. Albo ewentualnie on może zrobić taką dla mnie baterię. Bo słuchajcie, między nami zrobienie tego typu baterii to też nie jest jakiś skomplikowany proces, po prostu trzeba tylko i wyłącznie odpowiednio ogniwa połączyć i później kontroler tego zastosować, wyprowadzić ładowanie i wyprowadzić po prostu e, napięcie na całą hulajnogę. To nie jest jakieś skomplikowane, bo są odpowiednie opisy do tego, są tak samo specjalne płytki, więc nie trzeba tam za dużo lutować, tylko po prostu trzeba te cele wszystkie ze sobą połączyć. Ja pewnie bym, nawet bym spróbował to zrobić, tylko że po prostu nie mam narzędzi do tego i bez sensu jest kupowanie narzędzi, jak ktoś to może zrobić za mnie profesjonalnie. Więc powiedziałem mu, że dobra, słuchaj, ja zrobiłem jeden motyw. Kupiłem już jedną baterię, która jest na pewno fejkowa całkowicie i kosztowała w zasadzie tylko i wyłącznie niecałe cztery tysiące peso. W porównaniu do około szesnastu do dwudziestu tysięcy peso za nową baterię. I on mi oczywiście tak samo wyjaśnił, że to nie ma po prostu możliwości, żeby tego typu bateria była w takiej i wyłącznie cenie, bo po prostu nawet detalicznie to się nikomu nie było opłacało, żeby sprzedawać ją w takiej cenie, że na pewno jest coś złego z tą baterią. I mogą być dwie opcje. Po pierwsze, na pewno nie będzie taka pojemność.
Co zresztą już przed momentem sprawdziliśmy i bateria jest dwa razy mniejsza. Albo po drugie, te cele, które są tutaj e, użyte, te ogniwa, są po prostu już stare i nie będą trzymały takiego napięcia albo nie będą trzymały takiej objętości, jaka jest zadeklarowana na nich. Więc to też może być coś takiego. I ja się nie zdziwię, jeżeli się okaże, że naprawdę parę kilometrów na tej baterii tylko przejadę, no ale zresztą sprawdzimy to za moment. Najważniejsze, trzeba włączyć hulajnogę i zobaczyć, czy w ogóle ona funkcjonuje. No jest. Bateria, słuchajcie, podpięta. Hulajnoga się włącza, ma kopa tak samo. Tego już nie było, to już nie było oczywiście nagrane, ale postarałem się tak samo sprawdzić napięcie na wyjściu tej baterii i wszystko się zgadza. Jest takie, jak było zadeklarowane na opakowaniu i w opisie filmiku. To wszystko już poskręcałem, poskładałem do kupy, więc wszystko powinno działać. Tylko jeszcze trzeba coś zrobić jednego. Trzeba mniej więcej... O, to też może wam pokażę od razu. Słuchajcie, jest jeszcze jeden motyw, bo w oryginalnej baterii tutaj, jak widzicie, jest wyjście na ładowarkę. Czyli tutaj się wpina ładowarkę, jest to tak ładnie zrobione, a tutaj to jest ten kabelek, tylko dosłownie ten kabelek od ładowarki, czyli bateria, która była oryginalnie tutaj, miała podpięcie do hulajnogi i dodatkowo miała tutaj takie samo złącze, tylko mniejsze. To jest bodajże, nie pamiętam, X T trzydzieści chyba bodajże to się nazywa, to jest X T sześćdziesiąt, tak, dokładnie. X T trzydzieści i tutaj się wpinało tak samo i można było tutaj podpinać sobie ładowarkę, no i po prostu ładować tą baterię i całą hulajnogę. Ta bateria ma inne wyjście na ładowarkę i na razie tym się nie będę przejmował. Ważne jest, żeby po prostu je gdzieś tutaj schować, a tą baterię też jakoś umocować, no bo przecież ona nie może tak po prostu sobie tutaj latać. Dwie minuty później już mamy docięte bardzo fajnie pianki i ta bateria naprawdę trzyma się sztywno, no ale też widzicie, jaka jest różnica znowu pomiędzy tą oryginalną baterią a tą. E, ogólnie nawet w komentarzu, teraz w tym momencie jak oglądacie ten filmik, możecie z ciekawości napisać, ile myślicie, że przejadę na tej baterii. Na oryginalnej dało się przejechać sześćdziesiąt. Na tej, która mm, jest, podejrzewam, że jest stara i jeszcze dodatkowo dwa razy przynajmniej mniejsza. Jak przejadę ile kilometrów, to myślicie, że na ile wystarczy? No na koniec wam powiem, ale z ciekawości, czy ktoś trafi akurat wynik. Może są tutaj jakieś osoby, które się interesują elektroniką, więc będą wiedziały wcześniej, albo przynajmniej będą przypuszczały. No ale to też wszystko zależy od żywotności tej baterii, o tym właśnie, od tego, na ile te, te baterie w środku, te, te ogniwa są sprawne. Dobra, ja to słuchajcie montuję i może to zamontuję tylko i wyłącznie na dwóch śrubkach, tak żeby tylko i wyłącznie testowo sobie pojeździć, bo gdyby coś się stało, na przykład właśnie jakiś ogień albo dym z tej baterii szedł, żebym to szybko odkręcił i po prostu wypiął tą baterię, wyciągnął ją całkowicie. Ostatnie testy.
No, ma kopa. Dobra. Czas ją spakować. Jedyny plus tego wszystkiego jest to, że jak ta bateria jest mniejsza, to ta hulajnoga jest też lżejsza. Przynajmniej jakiś chyba kilogram może. Ech. Pierwsze testy zaliczone pozytywnie. Słuchajcie, jestem naprawdę w wielkim, może nie wielkim, ale jestem naprawdę w szoku. O, tak to powiem. Bo bateria spisuje się lepiej niż myślałem. Ogólnie zrobiłem jakieś cztery czy pięć kilometrów. Co prawda tutaj naokoło komina dosłownie, bo, bo następną uliczką i tak w kółeczko jeździłem, żeby po prostu nie być daleko od domu, jakby bateria całkowicie padła, tylko go doprowadzić. I tutaj mogę wam już pokazać. Czekajcie, tylko sobie zmienię kamerę. Em. Oczywiście zaczęło padać, dlatego nie jestem w stanie dojechać do końca. Czekajcie, gdzie to? Tu.
No i nie wiem, czy widzicie, ale e, tylko dwie kreski ubyły. Także e, nie jest źle. No ale skuter jest e, przemoczony. Wracałem już w deszczu. Nie jestem specjalistą w tym temacie, ale jeżeli dwie kreski ubyły na pięciu kilometrach, no to teoretycznie może się uda, żeby to dało się, no nie wiem, z dwadzieścia kilometrów, czy zrobić na tej baterii. Oczywiście będę to jeszcze testował. Na razie nic nie śmierdzi z baterii, więc zaraz to rozkręcę i zobaczę, czy w ogóle coś tam się nagrzało, może coś, czy widać jakieś przepalenia, bo z takimi bateriami zawsze jest niebezpiecznie. To jak są takie lewe baterie, to pamiętajcie, uważajcie na to strasznie, szczególnie od takiej większej pojemności, takie telefoniczne to jeszcze tam spoko. No pewnie słyszeliście historię o wybuchających telefonach i tak dalej, no ale z tymi bateriami to nie ma żartów. E, e, pomimo tego, że tam napięcie jest tylko około czterdzieści osiem woltów, to i tak nie ma co z tym żartować, więc bezpieczeństwo przede, przede wszystkim. Tak samo jak i kask, pamiętajcie, kask to jest obowiązkowy. No ale jestem naprawdę zaskoczony pozytywnie. Hulajnoga się super sprawdziła. Teraz ją jeszcze tylko wytrę, żeby przynajmniej woda gdzieś tutaj nie siedziała w środku. Ech, I zbieram się do Emilii, bo ona chyba na mnie czeka. Albo już poszła spać, albo będę musiał ją położyć do spania. Ja przepraszam też, że ostatnio było dużo mniej filmików, ale naprawdę byliśmy mega zajęci. Też jest kilka takich problemów, które mamy tutaj i musimy je rozwiązać, dlatego bardzo dużo teraz obecnie pracuję, bardzo dużo innych spraw załatwiam i to po prostu no ciężko to wszystko jest połączyć jeszcze z nagrywaniem filmików. Zresztą tak samo siłownia praktycznie codziennie i bieganie, więc naprawdę mm, obiecuję, że postaram się poprawić w tym zakresie, żeby więcej tych filmików było. A ja tym tymczasem dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Mam nadzieję, że jesteście razem szczęśliwi ze mną, że ta hulajnoga w końcu przyjechała i działa na Filipinach. Um, no, sporo nas to czasu kosztowało, sporo nerwów tak naprawdę z tymi wszystkimi paczkami, ale jest. Pomimo tego, że ta bateria działa, ja najprawdopodobniej i tak zamówię kolejną baterię, taką już perfekcyjnie dopasowaną pod to, żeby naprawdę miała, żeby można było tą hulajnogą sobie po prostu pojeździć dalej. Chociaż te dwadzieścia kilometrów to i tak nie jest źle, bo zawsze można póki pojechać do sklepu, można to naładować. A w przyszłości oczywiście, nawet bardzo szybko, będziemy z solarów czerpać energię, żeby właśnie taką hulajnogę na przykład sobie naładować i za darmo sobie jeździć. Dziękuję bardzo, pozdrawiam Was, czekam na Wasze komentarze, dajcie mi znać, jak Wam mija weekend, no i pozdrawiam serdecznie. Pa!